Jo, człowieki, z tej strony Bury i witam was w kolejnym odcinku z gry Risen drugi, znaczy się, kuźwa. Ostatnio mi poszła lampka, tą którą trzymałem nad biurkiem i mnie kurna pewnie będzie słabo widać moją twarz, ale no cóż, zdarza się. Nie mam żadnej teraz żarówki, żeby wymienić ją w tej lampce, to niech, niech tak będzie. I co my robimy w ogóle, kuźwa, na Wybrzeżu Ostrzy? A, my tak, bo my tu szukamy i szukaliśmy tych kuźwa gargulców, chmary tej. No dobra, no to poszukajmy ich. Ja nadal nie wiem... Hmm. Jak tam do nich dojść, cholipka? Teoretycznie powinienem się kierować teraz na północ. No to spróbujmy. To jest wschód, a na północ będzie tędy. Jak pioruny walą, to mnie lepiej przez chwilę widać, bo mi się od monitora obraz odbija. Znaczy światło idzie. Jest wtedy git malina, słuchajcie. Spoko, spoko. No kurde.
Sprawnie ci to poszło.
No wiem, kurde, jestem najlepszy. Ziomuś. Miałem iść do fryzjera, wiem, ale mi się nie chciało. Nie wiem, czy już mówiłem. Chyba nie. Mówiłem, że pójdę do fryzjera, wszystkim powiedziałem, kuźwa, bo ja jak mówię wszystkim, to najczęściej jakoś ten, no jakoś się sam przekonuję, ale jakoś się nie przekonałem, tym razem nie poszedłem. No nie chce mi się do tego fryzjera wybitnie iść. Chociaż już te włosy mnie tak irytują, żebym poszedł z drugiej strony, ale kurna, leniwy siusiak jestem. Sądzę, że one są tam gdzieś na... A nie, też nie tutaj. Raczej nie, w takim razie ich nie ma na górze. Co to jest? W ogóle?
Czekaj, nadchodzę!
Easy. I co tu? Ej, ja już tu byłem kiedyś, tu nie było guli. O kuźwa, skrzynia zamknięta na siedemdziesiąt. Czasami dobrze backtracking, back, backtracking, backtracking, backtrackingować, backtrackingować, back... Kuźwa, nie lubię takich skrzyń. No kurde, jeden niechcąco ruch, mocniej myszką i już po tobie. Gryziesz piach! Ale nie tym razem. Kolczyk łotra. No, żałosne. Jak to jest skrzynia zamknięta siedem... Kurde, poczekajcie no.
Troszeczkę bardziej jestem pośrodku chyba. No okej, no wydaje mi się, że w końcu idę dobrze do tych gargulców pieprzonych w dupę. What the fuck, przepaść. Pułapka dla nieuważnych podróżników, ale ja jestem uważnym podróżnikiem. Easy. O, to już tutaj. Kuźwa, jaguar. Gargulec, nietoperz. Ale ekipa. Aventuro nigdzie nie ma, no nieźle. O cholercia. O cholipka. Ej, no Venturo, mayday. Gdzie ten pedał, kurna, przydałby się teraz akurat. Bardziej niż zwykle. Kurna, Venturo! Mayday! Mayday! Dobra, easy. Kuźwa, to jestem jednak silnym tutaj tym bezim już. Pokonanie takiej ekipy to jest dla mnie żaden problem w sumie. Dobra, teraz zbieramy, zbieramy lucik. Dawać mi skórę z jaguara. W końcu mogę skurować, kuźwa, mam nóż garbarski. Topór i dwa szpony i easy jest lucik. Hach, jak się wywalił. Lamus. Plix. Żałosne. Kurde. Nie jest dobrze. Nie to Bezi. O ty, ej, jestem bliski zgonu, prawie byłem. <laughs> Ten trafienie krytyczne na, na koniec jest takie śmieszne. Oni tak nagle jeb. I gleba.
Okej. Ta burza jest zarąbiście zrobiona w tej grze, no ja pierdzielę. Dobra, to powinno być jajce ich gdzieś na pewno. I nie mówię o tych, co noszą przy, wiecie, przy brzuchu. Pod brzuchem w sumie. Co to jest za mini świątynia? Można tam jakoś wejść, coś tam znaleźć? Duża sakiewka, fajnie. Czyli nie można, ona jest taka po nic. Dobra. Teraz drugie gargulce, kuźwa, tak jakoś... Nijak nie mam pojęcia, jak tam, to musiałbym tędy, kurna. I tak też chyba zrobimy, kurczę, cholipka. Kuźwa, dużo drogi na północ, ale no cóż, no jak trzeba, to trzeba, nie? Jaka no to jest expem, by the way? Kuźwa, trzynaście tysięcy chwały, mogę sobie... Pomyślimy następnym razem, jak będę blisko jakiegoś y, ucz, y, ucznia, nauczyciela czegoś i zobaczę, co z tym mi pasuje i będę potrzebował.
Osłaniam twoje tyły, stary!
W sumie to już jestem tak wyekspiony, że mógłbym zacząć wytrzymałość ulepszyć, wiecie? To byłoby niegłupie, trochę więcej krwi i tak dalej.
Czekaj, nadchodzę!
Albo bawić się i wal walkę bronią białą podszlifować, w sumie być takim ultra, wiecie... Jak to nazwać? W pełni wyszkolonym wojownikiem na wszystkie możliwe sposoby walki.
Czekaj, nadchodzę! Powiem tak, bestia zero, bohater jeden.
No i git malina. Do dobrze powiedziane, rzekłbym. Kuźwa, ile tych krabów. Mi się wydaje, że w tej części się po prostu potwory respią co jakiś czas. I może to jest w sumie dobre. Dla kogoś, kto się stara naprawdę szybko się wyekspić i być, znaczy szybko się wyekspić, stara się ekspić i stara się być dobrze, do, silną postacią, to, to moim zdaniem fajne. A nie raz na rozdział. Jaki on zasięg, widzieliście? Wow! Znaczy w sumie ja rozumiem, muszkiet to powinien mieć spory zasięg, ale w tej grze nigdy nie był taki jakiś ogromny, a teraz kuźwa trochę, trochę upnąłem na odległość. Nie było kurde źle. A sekawki, o, skrzynka, dobra, bierzemy. Kuźwa, nie chce mi się szczerze ich zbierać dziesięciu, ale jak już jesteśmy blisko, to możemy zebrać. Why not, nie? No takie marnotrawstwo by było okazji.
No ładna jest ta gra. Dobra, yy, nie, nie powinienem zbaczać, muszę mostem przejść tam górą. Zbaczanie nie ma sensu. Napiłbym się kawki. Go zrobiłem taką gorzką kawę, słuchajcie, że mam maślankę. Jak wypiję tylko tą kawę, to tą maślanką zapiję. Owoc maki. Jeszcze trójki nie mogę doczekać, słuchajcie, sobie pograłbym w trójkę. Bo powiem wam, że gram w tą dwójkę i fajnie jest, nie jest tak, że wszystko pamiętam, ale pamiętam, nie wiem jak to się skończy i tak dalej. I tak mnie do tej trójki ciągnie. Chciałbym sobie kuźwa w trójce wziąć zbroję, może tarcze będą, mieczyk, jakiś topór i ja pierdzielę, bo chciałbym z wojownikiem pograć, ja jestem jednak wojownikiem.
Czekaj, nadchodzę! Powiem tak, bestia zero, bohater jeden.
Znaczy wojownikiem jestem, jestem stworzony do gry wojownikami. Takimi tarcza, topór, ciężka zbroja. Nie jest źle tym muszkieterem, naprawdę fajnie się bawię, nie powiem, że, no, że, że cierpię grając nim, ale jest trochę też za łatwo, powiem wam szczerze. Z drugiej strony też nie chcę włączać większego poziomu trudności, bo, bo już, wiecie, te walki chodzą sprawnie, wiecie, i, i dobrze, że chodzą sprawnie te walki, nie?
Czekaj, nadchodzę!
Żebym ja nie siedział dwie, dwie godziny na jednej małpce.
Sprawnie ci to poszło.
Dokładnie, chodzi o to, żeby sprawnie mi to poszło, chodziło.
Czekaj, nadchodzę! Tak się nimi trzeba zajmować.
Mapo? Dobrze idę, zarąbiście. W sumie już powinny się zaraz pokazać te gargulce, o ile rozumiem.
Osłaniam twoje tyły, stary! Oby tu wróci.
Kurna, to zrobiłem, chciałem go dobić, ale... No ale niestety trafiłem krytycznie, znaczy niestety, niestety trafiłem krytycznie. Kuźwa, postarali się jednak, kuźwa, w tym Risenie drugim.
Zaraz przy tobie będę, stary!
Ja do teraz nie rozumiem, czemu Angry Joe tak strasznie Riseny zjechał. Obie części. Obie części są świetnymi grami, naprawdę, bawię się świetnie. Kurna, przecież let's playe są dobre, ciekawe moim zdaniem. Jeśli nie chodzi o mój komentarz, to na pewno gry są ciekawe. Risenowskie, a on tak zjechał. Z reguły się zawsze zgadzałem z Angry Joe'em w jego tam opiniach.
Zaraz przy tobie będę, stary! Powiem tak, bestia zero, bohater jeden.
No i nice. Tylko, kuźwa, gdzie są te gargulce? A, one tam są. No, już jeden, dwa, dobra. Co to robi piaskowy diabeł?
Zaraz przy tobie będę, stary!
One powinny być tylko na plażach. Mi się tak przynajmniej wydaje.
Oby tu nie wrócili.
Osłaniam twoje tyły, stary!
Kuźwa, ciekawe, czy o tym ogniu może mnie uszkodzić.
Tego się nie spodziewałeś.
Oni się po każdej walce samoistnie leczą. To ja nie wiem, po co jest w ogóle opcja dawania, dawania mi grogu. Oni są nieśmiertelni zresztą. Jak zginą w walce, to się pod niej podnoszą, jak się do nich podejdzie. Oni są jak Pokemony, oni nie giną, tylko mdleją w tej walce. Ach, Bezi.
Oby tu nie wróci.
No i najsik, wykonaliśmy tę misję, tylko jeszcze jajka weźmiemy. Jakby tam chyba nie byłem jeszcze, kurde, to warto byłoby zwiedzić, może jakieś skrzynki, które minąłem kiedyś. Warto luknąć. Słuchajcie, tak czuję, że już na dniach, na dniach przyjdzie do mnie pie- jakiś pieniądz, kupię sobie tego Novoxa. Z drugiej strony wy tego Novoxa też szybko nie zobaczycie. Chociaż może w jakimś innym filmie, tak samo jak tą ramkę pewnie. To jest pierwszy odcinek w ogóle, który nagrywam z tą ramką, ale prawdopodobnie tak po prostu nie chwaliłem się nią, bo wiem, że jakiś wpadnie ponadprogramowy Counter Strike czy LOL, gdzie ta ramka już będzie, tam się nią pochwalę i nie ma sensu się teraz nią chwalić.
Osłaniam twoje tyły, stary!
Zrobiłem ją zupełnie sam. Oczywiście poradnik z internetu mi ją pomógł, a, e, pomógł mi ją zrobić, ale wydaje mi się, że jest całkiem zacna. Taka fajna mi wyszła. Yy, czemu czarno-zielona? Ponieważ ja kocham po prostu połączenie czarnego i zielonego koloru. Zielony to jest mój ulubiony, a czarno-zielony to jest świetne połączenie moim zdaniem. I taką ją stworzyłem. Wydaje mi się, że z kamerką, znaczy z ramką to tak bardziej estetycznie wygląda, że staram się jak mogę, żeby te filmy były coraz lepsze, to ta ramka daje tak trochę, tro, kilka procent do lepszego yy, wyglądu moich filmów. Dobra, robimy tych guźców jeszcze trochę, w sumie pięćdziesiąt chwały, to mi się zawsze podobało, zresztą tysiąc razy mówiłem w Gothicach, Risenach, w grach Piranii, że zawsze się opłaca zabijać na te najsłabsze potwory. Bo nie jest tak, że one skalują, dają później mniej doświadczenia czy więcej. Nie, one zawsze dają tyle samo doświadczenia, chwały w tym wypadku i zawsze jest to taka ilość, że, że warto zabić. sto guźców to pięć tysięcy expa zawsze i, i spoko. Tam jest skrzynia. Nie przypominam sobie, już otwierał skrzynię kiedykolwiek taką, więc może jej nie otworzyłem jeszcze. Szczególnie, że to jest alligator i tak dalej.
Osłaniam twoje tyły, stary!
Kuźwa, aligatory są silne gówno.
Tego się nie spodziewałeś.
A ciekawe, co on ma do powiedzenia.
Co ty na to? Pójdę za tobą wszędzie, choćby nawet nie miało to sensu. Ja nie plan... Powodzenia.
No te dialogi, powiem wam, mam nadzieję, że w trójce będą lepiej. Znaczy w trójce są będą tylko napisy, więc wydaje mi się, że tego się nie... A, skarb. Nie da się tego zepsuć. Dobra, wracam na statek. Wydaje mi się, że na wybrzeżu ostrzy już naprawdę nie mamy co robić. Powiedzmy Eldrickowi, że sprawa to jest załatwiona. Powinien się chłopak ucieszyć.
Wybrzeże.
Świetnie.
Chodź.
W takim razie...
Proszę.
Doskonale.
Nie ma już.
Jedno, wciąż jednak...
Chodźmy.
Zaczniemy. Musimy odnaleźć.
Sześć wysp, aż, aż mi się wierzyć nie chce. Ja bym poszukał tego kuźwa kucharza. Pogadajmy z Patty. Na Antiguę ty chcesz, ja mu zaraz pójdziemy z tą Antiguę, nie lękaj się. I tak chyba teraz tam, tam fabularnie najwygodniej.
Znalazłem. Kolejna wskazówka.
Hmm.
Tak.
Hmm.
Chodź.
Nie, nie chcę z tobą iść.
Po.
Takie.
Yy, Wyspa Sztormów, Wybrzeże Ostrzy. Tu już mamy ze sobą. Kalderze. No w kalderze chyba nie ma tam gargulców. Antigua, Takarigua. W Takarigui już chyba... Takarigui już ubiłem, pamiętam. Berbeluch mi powiedział, gdzie one są. Halo? Halo? Ale to jest kuźwa, czuję się jak w Dark Soulsie bez patchy, bez łatek fanowskich. Zapiszmy grę i wczytajmy. Może to uratuje sytuację. No kurde, co się tu wydarzyło? Zminimalizuję i zmaksymalizuję grę. Nadal jest myszka.
Wi.
Kraus mówi dzięki. Teraz jest sz... Miło było z tobą.
Powodzenia.
Ta, Kra, Kraus, Kraus, Kraus.
A nie, jeszcze chciałbym gadać. Nie mogę...
Kraus jest zadowolony.
Czemu ta myszka kurna tu jest? O co chodzi? Ja pierdzielę.
Kurde. Antiguła, mam tu jakieś questy? No, nie rozumiem tego. Będę musiał zestartować grę, ale... Jeszcze nie teraz. O, Nesir ma. Dobra. Będzie ostatnią już stronę, to warto.
Tak cię to bawi?
Gdzie jest Nesir?
Więc kapitanowie...
Szukam Nesira. Wiesz, gdzie on jest?
Nesir. Dawno nie słyszałem tego imienia.
Mamy swędzi nos, osłuchajcie.
Chudy, bezwartościowy osobnik. Wyglądał jak konik polny. Nie przetrwa. Och, może został pochowany. Mogę zaznaczyć to miejsce. Więc kapitanowie pira...
No.
Ja.
Czy...
Co chcę?
Mm.
Teraz je...
No w sumie ta wytrzymałość mogła być spoko. Sprzedaj. Co ci mogę sprzedać, stare? Mm. No, skóry na pewno. Kły też, stylisium owszem, szpony też. Ja wszystko mogę ci tutaj sprzedać, bo po to to zbieram, tylko i wyłącznie. Rubiny, szafiry, szmaragdy, nefryty, samorodki. Ej, ja w sumie kuźwa trochę tego zbierałem. Ja ostrygi bym potwierał.
Więc kapitanowie piratów.
Przedmioty... O, na końcu powinny być. A, bo wszystko muszę kliknąć. No i git. Dobra. Czwarta, druga, trzecia. Ta będzie pierwsza i będziemy mogli pojechać na tą wyspę i zrobić questa, którego jeszcze nigdy nie zrobiłem.
Nic do zabrania. Niczego nie ma tu dla mnie. Nic. Ta nadch... Nic do zabrania. Cho... Nic do zabrania.
Jak widzicie, te openingi są nieopłacalne, żadnej kosy, dwie perły tylko. Niebieskie skiny, żałosne. Dom kapitana, tak? Miałaś mi zaznaczyć tę mapę, przyjacielu, ale ja wiem, gdzie jest dom kapitana, znajdę ten grób. Hmm. Gdzie co, może zrobię tak, żebyście lepiej widzieli.
Okej, to jest cmentarz. Jest nawet zaznaczony skarb. No, trochę się czuję, czuję jak hiena cmentarna, no ale okej. Wiecie, za dwadzieścia pięć minut odcinka i go skończę, żeby ta myszka już mnie nie irytowała więcej i po prostu rozpocznę kolejny. Ja nie chcę mi się ich łączyć później oddzielnie w postrenderingu, bo jak już mówiłem, strasznie mi te filmy z O B S-a. Może potrzebowałbym już dysku S S D, żeby on szybciej to odczytywał i wtedy byłby luz, nie wiem, może. Pewnie tak. Ale nie stać mnie na dysk S S D. Jak już to pod system bym kupił, a nie pod filmy, więc wiecie.
Łatwizna.
You know. Ej. To nie ma tego listu. Tutaj nie było absolutnie nic. Ej, tak trochę nieśmiesznie myślałem. Znaczy to byłoby za proste, rzeczywiście, powiedzmy sobie szczerze.
Admi...
A to...
Ciężko będzie zdobyć to, czego na...
Boisz się wy...
Slane poważnie podpadł admirałowi.
Chyba nie lubi słuchać rozkazów. Co teraz?
Zaprowadzi nas na...
Czyli się udało.
Jeszcze nie. Nie od...
Pośpieszmy się.
W grobie niewiele w niej...
Cholera! Potrzebna nam...
Chcesz się poddać?
Bez szans! I tak dostaniemy ten skarb.
Mamy...
Więc rozwiążmy te... Musimy tylko znaleźć... Chodźmy! Powiedz wszystkim, że idzie...
Tak jest, kap...
Y...
Hmm. Odblokowała nam się jakaś wyspa? Nie. To będzie któraś z tych dwóch. Ta jest chyba wyspą, na którą udamy się ze Slane'em. Może to ta? Nie wiem. Nie znam się. Zarobiony jestem, słuchajcie. Dobra, ludziska, ale tu skończę ten odcinek, bo tam mnie myszka niemiłosiernie denerwuje. Mam nadzieję, że ten krótki wam się podobał i życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. Eldo Presidento. Peace out.